Cześć! Dziś będzie o kieliszku, który pękł podczas zmywania. Napić z niego się już nie można, a wyrzucić szkoda, więc zrobiłam lampionik. Zapraszam. Ten preparat to efekt lustra do szkła. Spryskuję nim kieliszek od środka. Kiedy farba wyschnie, zabezpieczam ją lakierem w sprayu. Czarną farbą akrylową maluję kieliszek od środka. To jest wycisk z foremki silikonowej wykonany z akrylu budowlanego. Link do filmu o tym, jak to zrobić, znajdziecie na górze. A teraz ostrym nożykiem wycinam środek kwiatuszka po to, aby zrobić miejsce na nóżkę kieliszka. Wszystkie wyciski, których użyłam do ozdobienia kieliszka, pomalowałam na czarno farbą akrylową. Kiedy czarna farba wyschła, wszystkie wyciski przemalowałam pozłotą w kolorze onyks. Tą samą pozłotą pomalowałam również kielich od środka. Czarnym podkładem akrylowym maluję czaszę kieliszka do wysokości około 3/4, nóżkę oraz podstawę. Następnie miejsca, które wcześniej malowałam podkładem, maluję pozłotą w kolorze onyks. Kiedy farba wyschnie, zabezpieczam ją lakierem. To jest Heavy Body Gel, przyklejam nim wyciski do kieliszka.
Srebrną pastą woskową przecieram po wyciskach, podkreślając ich wzór. Prawie gotowy kieliszek prezentuje się tak. Prawie, dlatego że poza kadrem dodałam kilka kryształków samoprzylepnych. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrybowania mojego kanału.